A zatem zaczynamy sobie emeryturę.
Widzisz, młody? Knuje coś paskudnego. To jest pewnie sprzęt do nowego laboratorium.
Panie Krab, zemdliło mnie.
<laughs> Tak, tak.
Widzisz? Paskudny pasek pasuje mu do paskudnych butów.
Tak, mój plan jest już na ukończeniu. <laughs>
Ma plan! Słyszałeś to, chłopcze? On ma plan!
Proszę mną już bardziej nie potrząsać.
Chodź, ślicznoto, będziesz mi drogą przyjaciółką. <laughs> Emerytura jest moja, moja, moja! <laughs>
O, już za chwilę, widzisz? Zaraz wyjmie machinę miotającą promieniami lasera i nas unicestwi. Teraz zobaczyłem i uwierzyłem.
Hurra! Wiedziałem, że w końcu pan załapie.
Krab? A po coś mi wlazł do pokoju mojego?
Udanej emerytury, Plankton. Nie będę cię już prześladował.
Wiem, że nie będziesz, geniu, ponieważ właśnie w tej chwili jestem pod tłustym krabem, wynoszę twój tajny przepis.
Oho, jasne! Mów sobie co chcesz, staruszku. A jak miałbyś niby tam być, skoro jesteś tutaj w nudziskach? Mm?
<laughs> Ponieważ ja jestem robotem idealną imitacją. Mam cię! <laughs>
Ech, coś mnie ominęło.
Co?
Tak, tak, Karen. Zanim tamte dwa głąby się zorientują, tajny przepis będę gładził o udo. <laughs> Tak, włożę rajstopy. Rozłączam się. <laughs> Prosto w buźkę, krabie. <laughs> Krab? SpongeBob? Czemu nie jesteście w nudziskach?
Myśmy tam w ogóle nie pojechali. Gienek Krab i SpongeBob, którzy śledzili ciebie, robota, do nudzisk, to też są roboty! Mam cię!
Gniew, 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 gniew!
Na moje oko to pan Krab oraz Plankton wykorzystują nas do jakiejś swojej głupiej wojenki.
Prawda?
No, co by to komu szkodziło, gdyby ten mały wykradł wreszcie tajny przepis? Nic a nic, tak bym to ujął.
Prawda?